Ponad dziewięćdziesiąt procent osób nie subskrybuje mojego kanału. Zostaw w tym momencie łapę w górę i suba, wbijamy sto tysięcy w tym roku. Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Dzisiaj zagramy sobie, słuchajcie, w Knockout i zobaczymy, jak mi pójdzie. Jest to jeden z moich ulubionych trybów, zaraz właśnie obok klasycznej solówki. Zanim zaczniemy klasyczny, e, klasyczne pokazanko klubu. W momencie, kiedy to nagrywam, są niby dwa miejsca wolne, ale jest pełen klub, więc nie, są dwa <laughs> miejsca wolne, okej. Więc możecie śmiało wbić, zapraszam serdecznie. Aktualnie wymagane jest dziesięć tysięcy puch, ale myślę, że to zmniejszymy do jakichś dziewięciu tysięcy aktualnie. Myślę, że to będzie całkiem spoko. Zachęcam również do zostawienia łapy w górę. Zostawcie łapy w górę, aby zwiększyć zasięgi, e, tego filmu. Idziemy jak burza. W ogóle dziękuję wszystkim klubowiczom, dziękuję wszystkim tym, którzy oglądają i są na bieżąco. Jest was kilku, pamiętam wasze oczywiście niki i was serdecznie tutaj pozdrawiam. Zaczynam od Franka. Dlaczego od Franka? Dlatego, bo ja bardzo lubię tę postać i wydaje mi się, że on na tę, y, zadymę jest, y, na ten knockout, przepraszam, no zadyma to jest zupełnie coś innego, jest całkiem mocny, a to też dlatego, że on zbiera swojego ulcika. No zobaczcie, już mamy pierwszą osobę wyeliminowaną. On zbiera swojego ulcika wtedy również, kiedy dostaje obrażenia, więc to jest bardzo fajna sprawa. Ja tutaj czekam na odpalenie mojego gadżetu i uwaga, uwaga, to jest ten moment. Aj, nie chwyciłem jej i zostałem sam w ogóle. No to nieźle. Dobra, czy uda mi się ich pokonać? Wydaje mi się, że tak, tylko musimy jakoś w miarę mądrze to zagrać. Oni nie wydają się być jakoś mega dobrzy, szczególnie ten Barley. Ta Penny jest tutaj ewentualnym problemem, ale... Dobra, mamy ją. No i mamy też ulcika, więc teraz wystarczy się zregenerować. Oj, oj, to nie będzie takie proste. To nie będzie takie proste. Zabrakło dosłownie sekundy. Gdyby nie ten głupi dym, to myślę, że by się udało. No nic, został mi tylko jeden gadżecik, bo przypominam, że w nokaucie mamy tak, że te gadżety, one nie przechodzą na kolejne rundy, więc trzeba je dość mądrze i rozważnie używać. Ojejku, co ten Karol zrobił? To było czyste kamikaze dosłownie. No i tym razem jest dwa na jeden i tutaj została Penny ze swoim działkiem, więc ja się postaram to działko w pierwszej kolejności zniszczyć. I chyba ją też zniszczyć przy okazji, albo i nie. O nie, nie, nie. Jejku, ale głupi błąd bym zrobił. No i udało się wygrać, jest jeden do jednego. No i dobra, zobaczymy, jak mi teraz pójdzie. Ja już mam tutaj jeszcze jeden gadżecik. Wydaje mi się, że ten Carlon strasznie głupie błędy popełnia w przeciwnej drużynie, więc powinniśmy zacząć od niego. Oj, ten gadżecik tak trochę znowu na wyrost. I go nie trafiłem, nie chwyciłem go.
E, największym zagrożeniem jest ta Penny u nich, więc fajnie by było też ją tak trochę pobijać. Oj, oj. No i nice. No i Penny padła w pierwszej kolejności, więc to mi się bardzo podoba. Ja tutaj postaram się... O, tylko Barleya też robić. Mamy ulcika. Jest git. Więc teraz jakoś go mądrze użyć, tylko <laughs> lecą we mnie ulciki od przeciwników. Ale dobrze jest to, że od nas są jeszcze wszyscy, że tak powiem, żywi. Nikt nie odpadł. Dobra, ja zraszuję i mam kogoś. A i znowu zabrakło zasięgu, a szkoda. No ale tutaj ten Karl zaraz padnie. Albo i nie. Ej, on tutaj jeszcze... O nie, ja mam mało H P, dopiero te-, teraz zobaczyłem. No ale kurczę, ze mnie jest tutaj dzban. Dobra. No oni niestety mają przewagę taką, że są, że są dystansowcami. Jestem tylko jednym tankiem, który padł. No i niestety, zobaczmy najlepszą akcję tego meczu. No i najlepsza akcja to jest ten Karl, który wleciał i zginął. <laughs> Więc no. Ale mieliśmy najwięcej leczenia, no w sumie racja. Dość mało... Um, w sumie, czy, a my mieliśmy też Barleya. Ej, to ja nawet nie przyuważyłem, że to był Barley, prawdę mówiąc. On tak, że tak powiem, anonimowo grał. O, będziemy mieli tutaj gierkę z widzem kolejną, więc e, bardzo fajnie. E, no i dobra, weźmy sobie do drugiej gry może coś bardziej dystansowego. Hmm, co bym tutaj chciał wziąć? Jak widzicie, w ogóle trochę te pucharki moje się zmieniają, jeżeli chodzi o mm, zadymiarzy, bo ja sobie tutaj całkiem sporo gram poza właśnie mm, odcinkami. Może Eevee? Bardzo lubię Eevee swoją drogą, więc zagrajmy sobie nią. Bo czemu by nie? Czy mamy jakiegoś innego klubowicza? O, już nieważne, już się nie dowiemy tego. Ale chyba nie z tego, co widziałem. Dobra, mamy kolejną gierkę. No i zobaczymy, jak mi pójdzie tym razem. Dobra. Plan jest oczywiście prosty, wygrać. Tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Mamy w przeciwnej drużynie Piper między innymi, więc musimy na te właśnie dystansowe ataki uważać. To jest jakby w pierwszej kolejności. Tylko no pamiętajmy też, że ona tymi dystansowymi atakami musi trafić w nas. To jest jakby yy, najważniejsza kwestia. Ona w tym momencie padła, więc możemy ich teraz śmiało obijać. Tylko problem jest taki, że oni mogą nas również obijać i to przez ściany wszelkie. Chodź tutaj, mamy, dobra. I zostało dwa na jeden. No i easy, wygrana. Łatwa wygrana, bardzo przyjemna. W zasadzie nic nie zrobiłem wielkiego, żeby było zabawnie, ale to tam mniejsza o to. No i dobra. Yy, mamy tutaj kolejny raz tę Piperkę. Myślę, że na niej się, się powinniśmy skupić w pierwszej kolejności.
Nice, tutaj bardzo dobry, mm, bardzo dobra taktyka jednego z naszych sojuszników, żeby się właśnie na niej skupić. W ogóle bardzo dobrze ten gościu gra, muszę przyznać. Dobra. Nasz Stu padł, ale jest dwa na jeden, więc jeżeli to nie zrobimy żadnych głupich błędów, to powinniśmy, o właśnie, tak jak ja teraz, to powinno się udać bez większych problemów. No dobra, jest dwa na jeden. Ja w ja wierzę w naszego ziomeczka. No, <laughs> tym razem mu nie wyszło, ale i tak w niego wierzę. Nic się nie stało, łapka w górę i lecimy dalej. Jak wspominałem, w pierwszej kolejności powinna chyba ta Piper pójść. U, mam w końcu ulcika. W końcu. W trzeciej gierce dopiero. Palmy tutaj nasze małe. Oni nie będą widzieli tego i zaraz powinny ruszyć do przodu. Tak. Mamy Piper, udało mi się wyeliminować. I zostało trzy na jeden. Jak to zepsujemy, słuchajcie, to będzie słabo. No i udało się. I piękne zwycięstwo. Gratulacje dla wszystkich teammateów i zobaczmy najlepszą akcję tego spotkania. A najlepszą akcją tego spotkania zostało takie coś wybrane. <laughs> Szału nie ma, ale zawsze do przodu. osiem pucharków, więc bardzo fajnie. Zaprosimy może kogoś z klubu, kto jest online. Z tego co widzę, to chyba nikogo nie ma online z klubu. Są gracze spoza drużyny, ale to nie są chyba z klubu. Mm. No nie, to nie są osob-, osóbki z klubu. No i dobra, weźmy sobie może teraz. Myślę, że takiego Barleya bym sobie wziął. Ja bardzo lubię tak obijać z takiego naprawdę dystansu. Albo może, yy, może słuchajcie, Rico? Hmm, Barley czy Rico? Chyba Barley, on będzie taki bardziej, w mojej opinii, skuteczny. Jak najbardziej. No i co? I lecimy sobie z kolejną giereczką. Ten knockout jest fajny, on jest takim fajnym, taką fajną alternatywą od właśnie typowego starcia solo. Tutaj się też więcej dzieje, tutaj też trzeba inaczej taktykę dobrać pod właśnie o, ten tryb. Tutaj musimy grać bardzo taktycznie, bardzo zespołowo. Musimy też znaleźć sobie fokus, o, właśnie na kogo jako pierwszego uderzyć. No jak widzicie, oni właśnie sobie jako fokus obrali mnie <laughs> i padliśmy naprawdę w ekspresowym tempie. No i też trzeba całkiem dość rozważnie, wydaje mi się, dobierać swoje postaci. To znaczy, yy, zawsze warto mieć tanka w drużynie, tak mi się wydaje. Też jakiegoś dystansowca, może jakąś mele postać. No tutaj, tutaj pewnie taktyk jest wiele. Jejku, jak on się tutaj rzucił na mnie. No i mamy tutaj problemy z tego co widzę, więc wydaje mi się... Ojejku, biedny, biedny Oliver. No i... No i kiepsko to wygląda, słuchajcie. O nie, <laughs> najgorzej. No ta gierka nam nie wyszła ewidentnie. Zobaczmy najlepszą akcję tego meczu.
No, tutaj dostaliśmy srogi pogrom, że tak powiem. Dobra, zaprośmy może kogoś. Mamy tutaj graczy spoza drużyny. Więc zaprośmy sobie y, kogoś. Bardzo. Ej, jest pięciu klubowiczów. Ej, to są jednak osoby z klubu, dobra. Jakby li lista tych klubowiczów się tak bardzo zmienia, tak szybko, że e, ja naprawdę nie ogarniam już, kto jest w klubie, a kto nie czasami. O, i mamy tutaj kolejną osóbkę. Witam bardzo serdecznie. Dobra, wezmę sobie tym razem może coś bardziej tankownego, żeby tak od razu nas nie załatwili. Na przykład ho, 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 El Primo może? Albo może Jackie? Weźmy sobie Jackie, taki dość bezpieczny wybór jak, jak na mnie. I zobaczymy, co weźmie X Sini. czterysta trzy pucharki już mam na Jackie swoją drogą, więc trochę się tego uzbierało w tym sezonie. Więc fajnie. No i zobaczymy. Knockout jest naprawdę bardzo fajnym trybem. Będę to powtarzał mm, normalnie do znudzenia, ale tak jest. Tak jest, słuchajcie. Więc e, co mogę więcej powiedzieć? Musimy częściej grać w ten knockout. Z całą pewnością. Dobra, w Jackie jest tyle spoko, że możemy tutaj troszeczkę przytankować. Wow, wow, wow. A ja bym tutaj zaryzykował. Dobra, jednak to ryzyko nie byłoby zbyt mądre. Oj, nie byłoby. Zdecydowanie. No i zostałem sam. Fajnie byłoby tego Spike'a zraszować. Dobra, w taki sposób. Ajajaj. Zabrakło troszeczkę czasu, żebym się mógł zregenerować niestety. Wtedy my, wydaje mi się, że moglibyśmy tutaj więcej ugrać. No i dobra, postarajmy się teraz wyłapać może kogoś solo. O właśnie, w taki oto sposób. Tak jak teraz tego Colta. I mamy teraz dwa na trzy, dwa na dwa. Co tutaj się dzieje w ogóle? Oj, zblokowałem ścianę z wrażenia. Mamy tutaj pana Spike'a. No i zostało dwa na jeden. Ja bym się tutaj chętnie zregenerował, zwłaszcza że mamy naszą super umiejętność już a, dosłownie odpaloną. Chodź tutaj Surge. Oj, oj, oj. A to nie jest Surge, co ja też gadam za głupoty. Widzicie? Ja tak się pochłonąłem tej rozgrywce, że nawet nie zauważyłem, że to nie jest Surge. No okej, w moim interesie nie jest jakby podchodzenie do niego z racji tego, że mam więcej H P, więc ja sobie na niego poczekam. Chodź tutaj, gościu. Dobra.
Ajajaj, ajajaj. Ajajaj. <laughs> No i niestety się nie udało. A szkoda. Zobaczmy najlepszą akcję tego meczu. I najlepsza akcja tego meczu to jest dokładnie ta akcja, kiedy oni dosłownie w pierwszych minutach nas niszczyli. Ale knockout był bardzo fajny, dajcie znać, co wy o tym myślicie.